No cześć, witajcie. Stare nowe akwarium. Próbowałem sprzedać jakiś czas temu, niestety się nie sprzedało. Łatwiej chyba Arabowi piasek sprzedać niż w Norwegii sprzedać zestaw akwariowy. Chciałem za nie niewielkie pieniądze, no niestety te pieniądze, które chciałem, widocznie były, były za duże dla co niektórych. Dostawałem oczywiście propozycje tak zwane do odrzucenia typu czterysta koron czy pięćset koron, prawda? No nie, nie, no. Tutaj z tego zestawu, który chciałem sprzedawać, to sama lampka to jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron nowa, tak? A ja używałem dwa miesiące, więc no, jeżeli sprzedaję ją za czterysta koron, samą lampkę sprzedam za czterysta koron, to uważam tam za trzysta pięćdziesiąt, to też nie jest wygórowana cena. Ale nieważne. Zakładam. Zakładam akwarium, nie mogę patrzeć, jak ono stoi, jak się marnuje, jak się tam rozsycha i tak dalej, i tak dalej, więc zakładam to akwarium. Akwarium to totalny jałowiec będzie na małym świetle, znaczy może na małym świetle, no będzie takie światełko, jak tutaj widzicie. To światełko, to światełko ma konkretnie dziewięć watów, sześćset siedemdziesiąt dziewięć lumenów, temperatura barwowa siedem i pół tysiąca kelwinów, to jest R G B W firmy Twinstar. Filtrować będzie ten filtr, uważam za jeden z najlepszych kaskadowych do takich malutkich akwariów. Ogrzewać to będzie wszystko ten produkt aquaelowy. Widzicie, grzała w Norwegii trzysta czterdzieści dziewięć koron. Taka grzałeczka dwadzieścia pięć watów. No a ktoś mi próbował, proponował za akwarium czterysta koron, nie? I to jeszcze żeby przywieźć. Nieważne. Zaczynamy z tym akwarium, zaczynamy już sypać powolutku podłoże. Yy, moi drodzy, wy będziecie dostawać teraz tylko takie zdjęcia, yy, krok po kroku, co zostało dodane, ponieważ ja tu dosypię jeszcze podłoża, za chwilę wsadzę korzonek, yy, zaleję trochę to akwarium, posadzę tam jakieś roślinki i zobaczymy, co dalej. Także zapraszam na teraz krótką fotorelację. No dobra. Efekt finalny, początkowy start, dzień zero. Będziemy się uczyć jeździć na jałówce, a więc zwykły żwirek kwarcowy, nic szczególnego, nic ponad to. Zobaczymy, jak tu będzie wyglądać sprawa z nawożeniem. Ja nie mam tu ziemi ogrodowej, więc nawozić trzeba będzie słup wody. Roślin, jak widzicie, na starcie jest, no tak powiedzmy sobie, mniej niż Powinno być, ale ciut więcej niż kot napłakał. sześć sadzonek rotali okrągłolistnej wyciętej z pięćdziesiątki czwórki plus zorganizowana na szybko Limnophila sensiflora, ponieważ ona jest szybką, szybko rosnącą roślinką, więc bardzo pomocną, jeśli chodzi o start tego zbiornika i tutaj na pewno da sobie bez problemu radę. sześć czy pięć sadzonek bliksji japońskiej, które przy tym oświetleniu też powinny dać sobie radę. Na korzonku trochę mchu, który też da sobie na pewno radę. Ja tu jeszcze wrzucę jedną pistię, żeby mi tutaj wyżerała, jeżeli coś złego się pojawia. Generalnie, jeżeli coś będzie się pojawiać, więc pistia sobie tutaj też się to konsumuje. Bo plan jest taki, żeby się pistii z pięćdziesiątki czwórki pozbyć. Ona tam niestety niewiele pomaga, jeśli chodzi o pozbywanie się tych zielonych kropek z Anubiasa, więc ja tą pistię tam generalnie rzecz biorąc chyba usunę z tej pięćdziesiątki czwórki. No i to tyle. Będziemy się uczyć, odświeżać sobie wiedzę sprzed dziesięciu czy tam dwunastu, czy nawet lepiej lat odnośnie prowadzenia akwarium na podłożu jałowym. Takiego niby low-techa, bo tutaj i mało światła, i podłoże jałowe, taki w filtrze z żadnych udziwnień nie ma. Jedyne co właśnie przy tym low-techu moim małym będzie, to C O dwa, które za chwilę dokręcę, bo jeszcze mam, jeszcze mam trochę gazu w butli, więc dlaczego by to nie wykorzystać? Na pewno będzie to z korzyścią dla zielska. I to tyle, no. Kibicujcie, zobaczymy co z tego, co z tego będzie. Będę się starał, ponieważ jest to start tego akwarium, więc będę się starał mniej więcej co tydzień zdawać Wam relacje, jak tu się tematy mają. Tyle, dzięki serdeczne i zapraszam na następny filmik. Trzymajcie się i cześć.